Przed jutrzejszą wyprawą na Morskie Oko. Tak więc, tak w skrócie, to co muszę zabrać. Wstępnie jedzenie, jakieś lampki, pieniążki, zapalniczki, sprzęt fotograficzny, mikrofony, z ważniejszych rzeczy krótkofalówki. W razie gdyby coś się stało, będę miał łączność z toprawnikami. Część rzeczy spożywczych, jakieś ubrania grubsze, plecak. Już trzeba wstawać. A dzisiaj mam grzaneczki o godzinie piątej trzydzieści, dzień przed zabawą noworoczną, bo mamy dzisiaj niedzielę, a jutro już wszyscy będziemy się bawić na różnego rodzaju imprezach. Grzaneczki są z serkiem, ogóreczkiem, pasztecikiem i jeszcze sałatka jest w środku. Spójrzcie, jak jest jeszcze ciemno, a ja idę już do łazienki. Widzicie moją choineczkę? A pod nią Polańczyk leży. Tak wygląda ośrodek przed godziną szóstą. Wszyscy, wszyscy jeszcze śpią. A zjechało bardzo dużo osób. To już osoby na, na przywitanie Nowego Roku.
Spójrzcie na Polańczyka, jak się bawi. No pokaż, jak się bawisz, hej. No pokaż, jak się kotek bawi. Mam jeszcze kilka minut do pierwszego autobusu. Za oknem jeszcze widzicie szarówka. Jestem na stronie Tatrzańskiego Parku Narodowego. Sprawdzam warunki panujące na dzisiejszy szlak, który zaplanowałem. Tak więc posłuchajcie. Ej, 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 ty! Cwaniak! No co ty wyczyniasz? Co cwaniak wyczyniał mój? Przecież ta choinka jest większa od ciebie. Warunki na szlakach. Do wysokości około tysiąc sześćset metrów śnieg jest mokry i przepadający. Wyżej położone szlaki są w większości nieprzetarte i zawiane. W wyższych partiach Tatr obowiązuje zagrożenie lawinowe. Jesteśmy narażeni na burze, szczególnie niebezpieczne jest przebywanie w granicach na szlakach. No i tutaj mamy kolejne zagrożenie. Podczas silnie wiejącego wiatru na szlaki mogą spadać gałęzie, drzewa. Wędrowanie w takich warunkach stanowi zagrożenie dla zdrowia. No to wiadomo. No. Tak się zastanawiam, co tu jest jeszcze ważne, ale generalnie no, jest trochę informacji, ale postanowiłem, że sprawdzę je osobiście i za godzinkę, za półtorej, za półtorej bardziej znajdę się już na szlaku. Będę w Palenicy, do której dowiozą, dowiezie mnie busik. No nie wiem, o który dzisiaj pierwszy tak naprawdę kursuje, bo mamy niedzielę. Już jutro zabawę sylwestrową, więc podejrzewam, że niewiele osób zdecyduje się, szczególnie gdy za oknem jest dosyć spory mróz, na taką wędrówkę. Wczoraj tu na ośrodku było naprawdę hucznie. Do długich godzin nocnych można było podziwiać fajerwerki. Także Polańczyk był oczywiście ze względów bezpieczeństwa w przyczepce razem ze mną. No ale przy okienku tam, tam, tym kuchennym zerkał sobie, jak to pięknie się wszystko rozbłyska. Także ludzie się ostro tu wczoraj bawili, popijali, gdzieś jakiegoś grilla nawet miałem okazję wywęszyć, palili. No turystów zjechało masakrycznie dużo. Tu koło mnie jest takie zagłębie przyczepek kempingowych, znajduje się ich tutaj kilka. To jest takie, takie największe skupisko ich, które są Ustawione, że tak powiem, na stałe. To są przyczepki ośrodka. No i już tutaj wczoraj panie sprzątały w tych przyczepkach, widziałem tam pościel zmieniały na świeżą i tak dalej, i tak dalej. Także podejrzewam, że dzisiaj tutaj też się ludzie zjadą. No i przez najbliższe trzy cztery dni nie będziemy mieli takiego spokoju jak dotychczas, bo nie ukrywam, w przyczepie mieszkaliśmy przez prawie trzy tygodnie, dwa i pół, trzy tygodnie sami z Polańczykiem. Przyczepy były luźne, ludzie jednak wybierają domki komfortowe, gdzie są super urządzone, wyposażone, no są łazieneczki w nich, telewizja i tak dalej. No my generalnie nie potrzebujemy aż takiego luksusu z Polańczykiem. Jesteśmy przyzwyczajeni do innego troszkę życia. Także Polańczyk się nawet cieszy z tego, co ma, bo na pewno niewiele, niewielu z Was wie, ale Polańczyk został uratowany. Stąd ma imię Polańczyk, bo jest z Polańczyka z Bieszczad, jest to bieszczadzki kot. Przywiozłem go do siebie do domu, do Ostrowca Świętokrzyskiego, trzysta kilometrów. trzysta kilometrów. Przebywałem w tym czasie w sanatorium na turnusie rehabilitacyjnym i... No to ja opuszczam ośrodek. Idę teraz na autobus. Spory mrozek jest. Słyszycie, jak wszystko trzeszczy? No. Akurat przywitało mnie szefostwo. Teraz przyjechali z domu tutaj doglądać porządku. Jedzie akurat autobus. To mi się udało. Dzień dobry. Dobry. Spójrzcie tylko, ile osób przyjechało dzisiaj. Mamy ósmą z minutami. Calutki parking już jest zapełniony. I w tym momencie mamy komunikat lawinowy dwa. I co to oznacza? Wyzwolenie lawiny jest możliwe, zwłaszcza przy dużym obciążeniu dodatkowym, przede wszystkim na e, stromych stokach.
Jeden i drugi tak.
Spójrzcie, tam jest sarenka. Zaraz może mi się uda ją uchwycić. Gdzieś tam. Zaraz, zaraz, gdzie ona jest? O tu, tu. Tu jej tyłek widać. O. Ci ludzie chyba wszyscy ogłupieli. Jutro Sylwester. A spójrzcie, jakie tłumy. O, o, o. Ale jest cudownie, widoki są naprawdę piękne. Szczególnie teraz, zimą. I wcale nie jest takie zimno, wiecie? Temperatura odczuwalna jest, myślę, na minusie tam kilka stopni, ale, ale jak, jak się idzie pod górę i, i z plecakiem, to jest naprawdę okej. No to pomykam dalej. Piękne, bo nasze polskie. Spójrzcie, jak to jest cudownie. I niekoniecznie to musi być lato. Zimą jest naprawdę obłędnie. Spójrzcie, jakie fajne źródełko. Gdzieś tam pod śniegiem sobie spływa. Wyrobiło koryto. I generalnie jest tutaj dużo ponad pięćdziesiąt centymetrów śniegu. Próbowałem dostać się bliżej do niego i niestety ugrzęzłem.
Jak wyglądają warunki polowe? No tak. Woda się już gotuje. Będzie zupka. Maka... O, to jest spaghetti. To jest spaghetti po bolońsku, nawet nie wiedziałem. No a później będzie e, grzane o smaku korzennym.
Cały dzień pan zostaje tutaj?
<laughs> Do jutra.
Naprawdę nie.
Nie, żartuję, no chwilkę idę dalej.
A, to taki widzę ekwipunek.
No trzeba, no.
No trzeba, no.
Sobie umilić, nie?
No dokładnie.
O.
No. No, pewnie.
<laughs>
Zbójnickie co?
Oby z tych zdjęć coś wyszło.
Będzie, będzie. E, grzane o smaku korzennym.
O, a gdzie pan to kupił?
W Biedronce.
W Biedronce?
W Biedronce, no.
To muszę iść do Biedronki.
Chcecie, to chodźcie, no was poczęstuję, no.
Nie, nie.
Nie, no my żartujemy.
No ale no zapraszam jak chcecie, no. No po łyku.
Nie, no wiem.
Dziękujemy. Też mamy tutaj ten herbatkę z rumem, nie?
Z rumem, okej.
No, ale jak Biedronka?
No. Słuchajcie, ja się was pytam, skąd tyle osób dzisiaj? Za kilka godzin będziemy witać nowy rok. A tu ludzi jest masakrycznie dużo. A przed wami Morskie Oko, proszę bardzo. Tam gdzieś w tle powinniście zobaczyć schronisko. Spójrzcie, jakiego piękne góry otaczają. Szczególnie teraz, porą zimową.
Zejście na dół to nie lada wyczyn. Schodzimy na Morskie Oko. Po tych linach, które tu widzicie. Dobra. Przepraszam bardzo. O. Mm. Masakra. Może mi się uda. O rany. To jest lód. Spójrzcie. Spójrzcie, jak to wygląda. To jest naprawdę masakra. Ludzie u góry filmują. Tu macie teraz chyba podgląd na schronisko. No, niewiele jest śmiałków.
I przeskoczę tam na drugą stronę.
O rany. Widzicie ją? <laughs> O, ona jedzie.
Dzień dobry! Dobra, jedź dalej.
To ja. Nagrałem to. To jesteście uwiecznione. Spójrzcie, tam sobie fajne selficzki robią. Widzicie ich? Z zimnymi ogniami chyba. Spójrzcie, tu już niektórzy obchodzą nowy rok. Tam jest gdzieś szampan. Tam w tle, o, widzicie go? Jest szampan. Jest ostro. Obcokrajowcy się bawią. Chyba lepiej od nas. O, zdrowie!
<laughs> No pięknie. Pięknie jest, a tafla lodowa, spójrzcie, zamarznięta. Niektórzy decydują się parę, parę kroków wejść. No niestety nie ryzykowałbym, bo widzicie? Tu jest, tu jest woda.
Czekaj, Przemek, nie wchodź.
Jest za czas. Bo ja ważę najwięcej.
Nie, on będzie gruby.
Nie da się.
Nie da się. Co? Nie da się.
Dobra, idziemy.
Morskie Oko, które tu widzicie, jest największym jeziorem w Tatrach, położone w dolinie Rybiego Potoku. Najgłębszy punkt Morskiego Oka sięga pięćdziesiąt metrów pod powierzchnią lustra wody. Powierzchnia jego wynosi trzydzieści cztery hektary, z czego, z czego się dowiedziałem. Jeziora nigdy nie zarybiano, a żyje tu wiele gatunków ryb, między innymi lipienie, pstrągi, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć metrów, z tego co pamiętam, nad poziomem morza, dziesięć metrów wyżej, czyli tysiąc czterysta pięć metrów, znajduje się schronisko, które w tym momencie możecie, powinniście podziwiać, bo nie mam podglądu. Morskie Oko to jezioro polodowcowe. Jest zasilane z wód Czarnego Stawu, który tam w tle znajduje się. Czarny Staw możecie zwiedzać obchodząc Morskie Oko albo prawą stroną, to też lewą stroną i Czarny Staw znajduje się tam powyżej. Droga do Czarnego Stawu stąd taka spokojnym marszem zajmie Wam około czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu minut. Także naprawdę gorąco polecam. Również zobaczycie fajny wodospad, który z Czarnego Stawu Wpływa i zasila e, Morskie Oko. E, Czarny Staw, jak i Morskie Oko zamarzają na przełomie października, listopada. Powierzchnia lodu jest uzależniona od warunków, które tu panują. To chyba tyle na dzisiaj. A teraz udaję się na obiadek powyżej dziesięć metrów. No właśnie tam, gdzie jest ciepło i miło. Polecam każdemu, kto tu jeszcze w zimie nie był. Dla takich naprawdę mega leniwych dodam, iż możecie sobie dojechać połowę drogi, możecie pokonać ee, tradycyjnie koniczkiem. W tym momencie są to sanie na płozach, a nie tak jak w okresie letnim ee, na kołach, o tak powiem.
Ja mam, mam, proszę. Tu na dół jest bar napisany. Najpierw po frytki. Weź ten kubek ze sobą. Na dół.
Do jedzenia. O, jest jakiś bigos, tu jest fasolka, widzę. Tu jakieś są... No, gdyby ktoś nie wiedział, tak przy okazji, to macie informację, jak to wygląda. No chociaż tu jest wcale nie mniej osób, jeju. Wcale nie jest mniej osób. No realnie. Słuchajcie, mamy, mamy już godzinę piętnastą, także powolutku zmykam w stronę, w stronę, w stronę parkingu, w stronę Palenicy. Za godzinkę będzie ciemno, a na dół mam ponad półtorej godziny. Osób jest jeszcze dużo, masakrycznie dużo. No naprawdę cudownie, bardzo miło był, był dzisiejszy dzień, bardzo miło spędzony. Także ostatnie jeszcze spojrzenie na Morskie Oko i ja już uciekam do domku. Także do zobaczenia. Hej, hej.
Oto kolejka najbardziej wygodnych turystów. Wszyscy oczekują na koniki, aby zjechać sobie w dół zaprzęgiem konnym. Tak więc dotarłem, znajduję się już w Palenicy. Tym autobusikiem jadę do domku mojego. A na zakończenie dzisiejszej wędrówki Rondo Kuźnickie. Taka to pięknie przystrojone.